Dziecko to obdarzone jest zdolnościami akrobatycznymi. Napadło ono na zakład fryzjerski Grześ. Czemu go nie gonisz?
Ucierpiałeś, muszę zjeść pączka.
A co temu się stało?
Wypadł mu jeden z rąk i rzucił się, żeby go złapać. Teraz nie jest w stanie wstać.
Ach, ta policja.
Kobieta, ty właśnie goni tego kutasa.
Rzeczywiście, dostrzegam jej czyste stopy w oddali. Tutaj! Bur co robi? Chlasta! <laughs> Ożeż ty! Nikt nie będzie się naśmiewał z mojego jąderka. Zaraz to ja cię zachlastam. Dobędę swoją tajnej broni. Na jej widok każdy złoczyńca popada w kompleksy. Będziesz miał na to dużo czasu w pierdlu, śmierdząca małpo. Nie tak szybko, panie kutasie, ja dopiero się rozgrzewałem. Pokażę panu prawdziwą moc włosia. Aaaa! Wyczuwam nagły wzrost hormonów. On nie żartuje. Jesteś nienormalny, mama cię nie uczyła, że w oczy się nie dyba? Zawsze powtarzała mi, nie ma dupy bez kutasa. Właśnie nic i o to tutaj chodzi. Koniec pytań. Masz prawo się spuścić. A resztę śpiewki znasz.
Jesteś nienormalny, mama cię nie uczyła, że w oczy się nie dyma?